Ekologiczni żyją wśród nas. Ekologiczni to jest ich czas. Ekologiczni w Drawsku to my. Ekologiczny zostań i ty.
Co ty robisz?
Pilnuję naszego dobytku.
Coś mu zagraża?
Nasze dzieci.
Co?
Tak. W szkole zorganizowano zbiórkę makulatury. Nic, co jest papierowe i znajduje się w tym domu, nie jest bezpieczne.
Nie, to chyba nie jest tak źle.
Jest jeszcze gorzej. Nasz syn uznał, że trylogia Pan Tadeusz i Ania z Zielonego Wzgórza to również makulatura. Bo, cytuję, nikt normalny już nie będzie tego czytał.
A ktoś to w ogóle będzie jeszcze czytał?
Wiesz co, chociaż ty przestań. Do twojego tomiku poezji też już się dorwał.
Dobra, żart. O nie, to jest gorzej niż źle. Młody!
No on zabrał wszystkie gazety, mamy całą kolekcję!
Co się tutaj dzieje?
Jaką kolekcję? Same brukowce, faktycznie będziesz miała co czytać. Od lat się to wala w składziku. Lepiej byś się za książki wzięła. To by ci się w szkole chociaż przydało.
Kamil ma rację, te czasopisma nie są warte kolekcjonowania. Szkoda na nie miejsca. A ty, mój drogi, zająłeś się ambitniejszą literaturą.
Oj, daj spokój, przecież i tak nikt tego nie będzie czytał.
Kamil!
Mama mi już dała wykład, ale te brukowce chyba już mogę sobie zabrać.
No ale przecież to jest moje, mamo!
Dosyć tego. Kamil, oddaj jej te gazety, bo to nie twoje.
No ale mamo!
Żadnego ale, proszę odnieś je na miejsce, nie twoje nie ruszaj.
Czy ktoś może mi wyjaśnić, o co chodzi z tą akcją zbierania makulatury?
U nas w szkole jest taki konkurs, że która klasa nazbiera najwięcej makulatury, ta pojedzie na wycieczkę do Bad Bramstedt, ufundowaną przez urząd.
Stać na to urząd?
Zbieranie makulatury to nic innego jak segregacja śmieci. Papier zamiast trafiać na składowisko odpadów, trafia do papierni, gdzie zostaje ponownie przetworzony.
Tym sposobem gmina zaoszczędzi na utylizacji śmieci, a oprócz tego środki na wycieczkę będą w części pochodzić z projektu Segreguj odpady, to się opłaca.
To całkiem fajny pomysł.
Zgadzam się, tylko wszystko w granicach rozsądku. Skoro opanowała was ta cała ekologiczna akcja, to umówmy się, że przejrzymy nasz dom od piwnicy aż po strych. I każdy przyniesie tutaj to, co uważa za makulaturę. Nikt nie ma prawa wynosić nie swoich rzeczy. Później wszystko razem komisyjnie przejrzymy i ustalimy, co możecie zanieść do szkoły. Czy to zrozumiano?
Tak.
Tak.
Mam pomysł, skąd możecie uzyskać makulaturę.
Proponuję zorganizować zbiórkę naszych sąsiadów.
E tam, wątpię, żeby komuś się chciało dla nas szukać makulatury.
Moi kochani, więcej wiary w swoje możliwości. Jeżeli będziecie przekonywać sąsiadów do tego, tak jak nas przekonujecie do podwyżki swojego kieszonkowego, sukces macie murowany.
Właściwie to nie mamy nic do stracenia.
No ale zanim pójdziecie, to musimy jeszcze to posprzątać.
Do dzieła! No dalej.
Ekologiczni żyją wśród nas. Ekologiczni to jest ich czas. Ekologiczni w Drawsku to my. Ekologiczny zostań i ty.
Tatku, jaki ty miałeś świetny pomysł!
O, strzał w dziesiątkę. Sorry.
Aż tak dobrze?
Na początku było kiepsko, ale wyobraźcie sobie, że większość naszych sąsiadów segreguje odpady.
Mhm.
I wszyscy regularnie je wyrzucają.
No a ten, ten, ten radny spod dziewiątki powiedział, że nawet w gminie już się zorientowali, że to u nas najczęściej muszą opróżniać te ekopojemniki.
Nie przerywaj! Tak chodziliśmy od domu do domu i nawet ludziom nie musieliśmy za dużo tłumaczyć. Wszyscy uświadomieni, kto co miał, to dał.
No i trochę uzbieraliśmy.
Aż trafiliśmy do tej pani spod osiemnastki.
Do pani Zosi.
I co?
No i nie uwierzycie, nawet ona segreguje odpady. Tylko za bardzo chodzić nie może i składa wszystkie w piwnicy.
No ale jak składa, nie?
Wszystko poukładane elegancko w workach. Nawet bardzo się ucieszyła, że przyszliśmy. Pozwoliła nam zabrać całą makulaturę, a sporo tego było. Przy okazji poprosiła nas, żebyśmy pomogli jej z całą resztą.
I co, pomogliście?
Pomogliśmy, jak nie pomóc takiej ekobabci? Oprócz makulatury miała jeszcze dużo innych rzeczy, a między innymi puszki, które sprzedaliśmy z niezłym zyskiem.
Chyba ty sprzedałeś.
Widzicie, wasz tatuś miewa jeszcze dobre pomysły. Zrobiliście dobry uczynek. Zwiększyliście szanse na wygraną w konkursie, a oprócz tego zarobiliście jeszcze parę groszy. Może nie będzie potrzebna podwyżka kieszonkowego.
Kieszonkowego. Tatku, inflacja, inflacja.
Ach, wynieście to do szkoły, póki jeszcze trwa zbiórka.
No, przydałoby się.
Dobra.
A możemy autem?
Kluczyki są w samochodzie.
Dzięki.
Za wiele im pozwalasz.
A,
Ekologiczni żyją wśród nas. Ekologiczni to jest ich czas. Ekologiczni w Drawsku to my. Ekologiczny zostań i ty.